Wrocław, Karłowice, sobotni wieczór. Temperatura około pięć stopni. Na szybie osadziła się mgła. Dochodzi godzina siedemnasta. Lewa wolna, prawa jedzie. Lewa wolna, prawa jedzie. Jadę w kierunku rynku. Spróbuję się załapać na przejażdżkę iluminowanym tramwajem. Patrzę w lewo, klasztor świątecznie oświetlony.
Nie zapoznałem się szczegółowo z doktryną Trumpa. Przyjacielem jest Rosja, wrogiem jest Europa. No i wrogiem jest też NATO. Świat zachodni, tak zwany wolny świat, rozpadł się. Stany Zjednoczone już nie są wolnym światem, nie są światem demokratycznym. Nie można liczyć na ich pomoc, wsparcie, życzliwość.
Świat zachodni, europejski, judeo-chrześcijański, śródziemnomorski ma dwa tysiące lat. Stany Zjednoczone mają dwieście lat. Myślę, że Unia, że Europa przetrwa, a Stany niekoniecznie. Zjeżdżam na lewy pas, zostawiam wolny prawy pas. Na prawy pas wjeżdżają samochody wyjeżdżające ze stacji benzynowej, benzynowej z K F C. Ja nie muszę hamować, żeby te samochody przepuścić. Oni nie muszą stać i czekać, aż ktoś je wpuści i pozwoli im się włączyć do ruchu. Smugi wycieraczki zostawiały. Musiałem przemyć szybę przed nią. Coraz więcej świątecznych iluminacji w mieszkaniach, przed sklepami.
siedemnasta jedenaście na przystanku Jedności Róg Słowiańskiej. Szukam wolnego miejsca.